Tak jest, to naprawdę było niesamowite spotkanie dziewiątego listopada ubiegłego roku, ósma seria. No i siedem, po siedemnastu latach te... I jeszcze jedno podejście. Jest Bansilon, jest Byzdra i skuteczny rzut.
Przepięknie.
Że naprawdę to może być spotkanie toczone w bardzo szybkim tempie. Wybaczamy, miejmy nadzieję, że później będzie tego zdecydowanie mniej. Teraz kapitalnie wykluczeń jak na razie w tym sezonie. Masałowa! Dobry nabieg, było tempo, precyzja. Naprawdę wściekły na to, co dzieje się na parkiecie w tej małej arenie w Gliwicach. sześć do jednego, początek, prosta sytuacja i rzut z szóstego metra. Ale Masałowa odpowiada błyskawicznie. No minęło tutaj, nie wiem, dziesięć dwanaście sekund może. Skubacz, wraca piłka do środka. Guziewicz, ona tutaj bierze sprawy w swoje ręce z wykorzystaniem Katarzyny Wilczek. Gęga, Masałowa do skrzydła! I piłka pada, choć miała ją na rękach Kordowiecka. Ruch stara się tutaj nie przeciągać tych akcji. Masałowa do Wilczek. Będzie rzut karny. Tak jest. Zdołała się obrócić, choć
Przypomnijmy, że Katarzyna jest bardzo skuteczna w, w rzutach, ma dziewięćdziesiąt dwa procent skuteczności, pięćdziesiąt sześć bramek zdobytych.
pięćdziesiąt procent skuteczności.
Niesamowite statystyki.
A tak bawi się w Gliwicach Ruch. Masałowa. Musiał.
Ponieważ ta obrona wypychała ją jeszcze dalej. Stąd też zmiany w ataku e, drużyny z Gliwic.
Wilczek. Muszą śpieszyć się teraz Gliwiczanki, przepraszam, Chorzowianki oczywiście. Trafia Aleksandra Salisz. Masałowa. Salisz z pominięciem lewego rozegrania. Rzut karny.
Żony.
A na Diablo po raz trzeci dzisiaj z karnego. Po raz trzeci. Guziewicz, Bansilon. Jest trafienie. Guziewicz, Bansilon, piłka do środka, rzut z podłoża, zbiórka na skrzydle, ale powstrzymana. Interwencja bramkarki Ruchu Chorzów. Gęga, Salisz, ależ kapitalnie to robi Aleksandra Salisz. Masałowa, Gęga, jest jeszcze raz Salisz, szuka Katarzyny Wilczek. Masałowa rzuca pod poprzeczkę. Anna Maria Musakowa, Słowaczka.
Faulowana Byzdra, będzie rzut karny. No ma z tego spotkania. Ja mam swoją faworytkę, Karolina. Nie będę zdradzał na razie, ale może trafimy. W tym momencie Byzdra do skrzydła, ale dobrze wróciła do tych skutecznych interwencji Kaja Gryczewska. Jest w końcu gol. Powstrzymać te nerwy. Bansilon, Leśniak, piłka wpada do bramki. Jest osiemnaście do... Nie chwyta piłki Maja Tukaj. Jeszcze Marta Gęga przytrzymywana przez Tukaj, która... Te ostatnie ataki Sośnicy tam była to sytuacja, w której można było zdobyć bramkę. No jeszcze stracona ta dwudziesta trzecia bramka. Byzdra wróciła i wraca z golem.
Piękny rzut Edyty. Tak, to już są kluczowe momenty.
No chyba zabraknie czasu. Choć Edyta Byzdra jeszcze tutaj zdobywa dwudziestą drugą bramkę, ale została tylko e, minuta, a Ruch nie będzie e, trenera Ruchu Chorzów. dziesięć sekund do końca. Basilon trafia. No ale tutaj zabraknie e, czasu. Żeby... No i tylko cztery sekundy. Hajnos. Jest koniec, jest radość Ruchu Chorzów. Ruch wygrywa.